Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Wszystkiego dobrego.
Było uroczyście i wzruszająco. W Izbicku odbyła się uroczystość, na której wyróżniono jubilatów małżeńskich.
Jest to dla nas zawsze bardzo wzruszająca uroczystość, że możemy zaprosić te wszystkie pary małżeńskie, które przeżyły za sobą więcej niż pięćdziesiąt lat. Zwłaszcza teraz, w czasach, kiedy małżeństwa bardzo szybko się rozstają, to tym bardziej pielęgnujemy właśnie te pary, które pokazały, że można o siebie zawalczyć i że można ze sobą wiele lat przeżyć.
Świętować przybyły pary, które mogą pochwalić się długim wspólnym życiem.
Zaprosiliśmy na dzisiejszą uroczystość dwadzieścia par. Będzie dziewięć par, które obchodzą jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Reszta są to pary, które obchodzą pięćdziesiąt pięć lat po ślubie, sześćdziesiąt oraz mamy jedną parę, która obchodzi, dożyła w tym roku sześćdziesięciodziewięciolecia pożycia małżeńskiego.
Jubilaci zgodnie podkreślali, że recepta na długie wspólne lata jest niezwykle prosta.
Miłość, zdrowie i wzajemny szacunek. Przede wszystkim wzajemny szacunek jeden do drugiego, bo wiadomo rzeczą, że nie zawsze te słońce nam tak świeciło, trochę te słońce też upadało, ale trzeba jakoś z pozytywną metodą wyjść z tego i po prostu żyć dalej.
My tak, ja tak robiła, się nie odzywała, ze dwa, trzy dni się nie odzywała, on się nie odzywał i to za trzy dni.
Nie, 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 Gabuś, nie było tak.
Nie było tak.
Cichych psów nie było.
Ale tak, dwa, trzy dni to nie dużo.
Jak my mieli wesele, to było bardzo ładna pogoda. Bzy jeszcze miały takie malutkie listki, nie? Jeszcze nie miały ani kwiatów. No a wesele było w domu, bo wtedy, bo wtedy, skromne, bo wtedy się nie robiło tam w kawiarniach.
Wszystkim jubilatom życzymy zdrowia i kolejnych lat spędzonych razem.